Stowarzyszenie Samorządowe Dolny Śląsk Wspólna Sprawa zrzesza blisko pięćdziesięciu dolnośląskich samorządowców, w tym pięciu prezydentów miast. Lider stowarzyszenia, prezydent Wrocławia Jacek Sutryk, jego powstanie argumentuje troską o samorząd.
Ważne są dla nas kwestie samorządu, który na co dzień odpowiada w sposób bezpośredni na potrzeby Polek i Polaków. Dzisiaj te rzeczy nie są takie oczywiste. Uznaliśmy, że należy je podkreślić, że należy się o nie wspólnie zatroszczyć. Nie tylko chcemy czuć odpowiedzialność, którą mieszkańcy skądinąd nasi nam dali za nasze małe ojczyzny, ale chcemy także poczuć tą odpowiedzialność za nasz region i myśleć o jego zrównoważonym rozwoju. Po to się wczoraj spotykaliśmy i mam nadzieję, że kolejne koleżanki i koledzy do tego dobrego i ważnego dla regionu projektu dołączą.
Zdaniem prezydenta Jeleniej Góry zbyt wiele opłat narzuconych przez rząd obciąża samorządy, co spowalnia ich rozwój.
Żebyśmy my decydowali o tych podatkach, które są tutaj u nas, u nas w jakiś sposób zbierane, w jakiś sposób oddawane do Skarbu Państwa. Żeby to nie było na zasadzie takiej, jak ostatnio mieliśmy przed pandemią, że centralnie została podjęta decyzja o tym, że obniża się podatek z osiemnastu do siedemnastu procent i głównym tym, któremu zabierano, to, to są akurat my, samorządowcy, że się zwiększa kwotę wolną od podatku, że się do dwudziestego szóstego roku podatku od wynagrodzeń P I T nie pobiera, też kosztem samorządów. I o tym właśnie między innymi mówimy.
Chcemy walczyć z centralizacją państwa, mówi prezydent Świdnicy.
Przeciwko temu też protestujemy, bo to jest prosta droga małymi krokami, ale coraz wyraźniejszymi ku centralizacji, ku środkom dedykowanym, ku środkom, które, których nie będziemy mogli swobodnie wydawać na to, czego oczekują nasi mieszkańcy, tylko będą to pieniądze przydzielane centralnie na to, co akurat ktoś uzna w danym ministerstwie czy, czy w gabinecie premiera.
Ugrupowanie Dolny Śląsk Wspólna Sprawa zapowiada start w wyborach do Sejmiku Województwa w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Dariusz Nowakowski, Sudeckie Fakty.